Witajcie. Dzisiaj będę miała dla Was kilka podpowiedzi, jak zdrowo świętować. Teraz akurat nagrywam ten podcast przed świętami wielkanocnymi, ale generalnie te pomysły i te tipy można stosować do wszystkich świąt, do świąt wielkanocnych, do Bożego Narodzenia, do jakichś świąt rodzinnych, przed weselami, przed jakimiś chrzcinami, komuniami i tak dalej, i tak dalej. To będą takie tipy, które pozwolą Ci nie przejeść się, też nie jakby czuć się cały czas dobrze, nie mieć tej ciężkości po jedzeniu. I jeżeli dbasz akurat w tym czasie o redukcję masy ciała czy o stabilną glikemię, to też pozwolą Ci gdzieś tam sobie to wszystko ułożyć, żeby nie było takich dużych wyrzutów glukozy czy insuliny. No więc zacznijmy. Pierwszą taką podstawową rzeczą jest niepodjadanie. Wydawałoby się, że to takie niby proste, ale my jesteśmy przyzwyczajeni jednak do tego, że ciągle coś tam żujemy, mielimy w buzi, coś tam podjadamy, a to chrupeczek, a to orzeszek, a to jakiś tam batonik. To jest najgorsze, co my sobie możemy zrobić i wcale te 5 czy 6 posiłków, jak zalecają niektórzy, <laughs> bo to było takie modne, teraz już całe szczęście staje się coraz mniej modne. To jest najgorsza rzecz, jaką my możemy zrobić dla naszej gospodarki glukozowo-insulinowej, dla takiego stanu, kiedy jesteśmy w redukcji masy ciała, dlatego że my cały czas pobudzamy insulinę do wytwarzania, a insulina, jeżeli jest wysoka i nie spada pomiędzy tymi posiłkami, sprzyja jednak przybieraniu na masie ciała. To jest hormon anaboliczny, czyli zwiększający masę ciała. I lepiej jest zjeść nawet większy posiłek jednorazowo, nawet przejeść się jednorazowo, niż podjadać przez cały dzień małe ilości, tak jak to mają często kobiety w zwyczaju, prawda? One jedzą, kobiety generalnie mają tendencję do tego, żeby jeść, przynajmniej tak było nam wpajane do tej pory, żeby jeść jak wróbelek, tak? Dziobać tam przez cały dzień, tu skubnę, tam skubnę, tam skubnę. To jest najgorsze, co możemy sobie zrobić. Lepiej jest zjeść 3-4 konkretne posiłki, niż właśnie tak dziobać przez cały dzień. Kolejną ważną kwestią w takim zachowaniu zdrowego rozsądku jest pamiętanie o nawodnieniu. Bardzo często to nasze pragnienie jest mylone z głodem. Te uczucie w ciele jest bardzo do siebie podobne, więc jeżeli masz wątpliwości, czy to jest pragnienie, czy to jest głód, wypij szklankę wody i zobaczysz, czy to przechodzi, czy nie. Jeżeli przechodzi, to znaczy, że po prostu jesteś lekko odwodniona i musisz raczej się napić. Natomiast jeżeli nie przechodzi, to znaczy, że faktycznie jesteś głodna i czas coś zjeść.
Ważną rzeczą też jest a propos wody i nawodnienia, jest pamiętanie o tym, żeby pomiędzy tymi trzema, czterema głównymi posiłkami pić tylko i wyłącznie wodę albo jakieś herbaty czy napary ziołowe, ale bez cukru. Nawet jeżeli już kawy się musisz napić, no to wypij ją bez cukru, dlatego że każdy smak, który masz w jamie ustnej, czy jest to jedzenie, czy jest to płyn, będzie stymulować Ci wydzielanie insuliny, więc będzie napędzać apetyt dalej, tak? Dlatego stąd pomiędzy posiłkami woda. Najlepszą opcją jest spożywanie posiłków co 4-5 godzin, czyli właśnie wychodzi średnio te 3-4 posiłki na dobę. Ma to znaczenie o tyle, o ile dla higieny naszego przewodu pokarmowego, bo insulina to jedna sprawa, ale jest jeszcze kwestia higieny naszego przewodu pokarmowego. Mamy coś takiego jak kompleks mioelektryczny MMC. To jest taka szczoteczka, która uruchamia się jakieś 60-90 minut po zjedzonym posiłku, która sprząta te resztki pokarmowe z jelit po to, aby one nie stanowiły nadmiernej pożywki dla bakterii jelitowych, które w efekcie odżywiając się tymi niestrawionymi cząstkami będą rozrastać się w sile, że tak powiem. I to jest taki mechanizm, jeżeli ten kompleks MMC jest zaburzony, nie działa tak jak powinien, to jest taki bardzo typowy czynnik wyzwalający SIBO, IMO i wszelkiego rodzaju przerosty w jelicie. Także my musimy dbać o ten kompleks MMC, żeby on działał prawidłowo, bo inaczej będzie kłopot właśnie z tymi przerostami później w dalszej konsekwencji. Ja nie mówię, że to się stanie od razu, ale generalnie jest taka pewna zależność. Bardzo fajnym rozwiązaniem dietetycznym jest stosowanie postu przerywanego, czyli jest to taka metoda, która polega na okienku żywieniowym, które trwa na przykład 10-12 godzin, książkowo tak idealnie 8 godzin, ale to raczej dla mężczyzn niż dla kobiet. Dla kobiet to okno żywieniowe powinno być trochę dłuższe. Natomiast post nocny powinien trwać te minimum 12 godzin. To jest naprawdę taki czas, kiedy myślę, że każdy spokojnie wytrzyma 12, 14 spokojnie. Dla kobiet może raczej nie dłużej, mężczyzna prędzej 15-16 jest w stanie osiągnąć ten post nocny, czyli post nocny to jest ten moment, kiedy ty zjadasz kolację i zaczynasz liczyć czas bez jedzenia i bez picia oczywiście tych takich smakowych typowo napojów. To jest ten czas właśnie od zjedzenia kolacji do zjedzenia śniadania dnia następnego, czyli te minimum 12 godzin. I to jest super rzecz, bo to jest taki czas, kiedy jest po pierwsze czas regeneracji dla przewodu pokarmowego, czas dla strawienia, wchłonięcia tego wszystkiego, co przyswoiliśmy, odbudowy też bariery jelitowej, jeżeli jest taka potrzeba.
Kolejną kwestią oczywiście jest obniżenie insuliny. Insulina, jak już wiecie, to jest ten hormon anaboliczny, który jednak podwyższony będzie sprzyjać większemu apetytowi, przybieraniu na masie ciała i nie będzie sprzyjać odchudzaniu i redukcji masy ciała. Więc jeżeli Tobie na tym zależy, to warto ten post przerywany stosować. To jest świetna taka, no nie powiem, że dieta, bo to jest raczej nakładka na Twój podstawowy model żywienia, czyli na przykład jeżeli jesteś na diecie śródziemnomorskiej, możesz na to nałożyć sobie jeszcze ten post przerywany i masz super w ogóle model żywienia nie tylko dla osoby zdrowej, ale też i dla większości osób chorych, tak? Bo dieta śródziemnomorska jest jednak uważana za dietę taką wzorcową. Ja miałam do niej swojego czasu duży uraz, bo ja pisałam na ten temat pracę licencjacką i po prostu wiecie, jak to jest, jak się pisze pracę licencjacką, ten wasz prowadzący poprawia ją milion razy, tutaj przekreśla, tam każe dopisać, to usunąć, to człowiek po prostu już tam, jak słyszy dieta śródziemnomorska, to ma odruch wymiotny i ja naprawdę przez kilka ładnych lat byłam na nie, <laughs> na tą dietę. Znaczy w sensie nie takim, że nie wierzyłam w nią, bo wierzyłam jak najbardziej, bo badania to pokazują i widzę na swoich podopiecznych, jakie faktycznie spektakularne efekty może przynieść w powrocie do zdrowia, natomiast po prostu jak słyszałam, wiecie, taki psychiczny uraz miałam, to raczej pod tym względem, nie to, że zwątpiłam w nią jakby całościowo. Kolejna rzecz, jeżeli mamy święta, nie siedźmy całego dnia przy stole. Zjedzmy, idźmy na spacer, idźmy na rower, potańczyć, pobiegać, nie wiem co jeszcze, na przykład teraz zaczyna się wiosna, więc można faktycznie bardziej ta pogoda sprzyja spacerowaniu, można iść sobie, no nie wiem, pobiegać, potańczyć, iść samemu na spacer, czy z kimś. Najlepiej jest wybrać taką aktywność, która sprawia przyjemność. Jeżeli lubisz ćwiczyć jakieś, nie wiem, siłowe sporty, ćwicz. Jeżeli wolisz coś spokojniejszego, to wybierz, nie wiem, jogę, pilates, tak? Coś, co na pewno sprawia ci przyjemność, bo nie będziesz się zmuszać do tego, żeby pamiętać o tej aktywności fizycznej i ona nie będzie dla ciebie taka, wiecie, udręczająca, że tak powiem, że nie będziesz mieć takiego przymusu, o Boże, znowu muszę iść, bo przecież moja insulina, bo przecież redukcja masy ciała. Nie, to ma być dla ciebie taka przyjemność, coś, o czym ty nie myślisz jako o konieczności w dbaniu o swoje zdrowie. Ja lubię rowery i wcale nie myślę o rowerze na przykład jako konieczności, żeby mieć fajną insulinę, fajną glikemię, żeby mi na przykład masa ciała nie rosła, bo ja to lubię, tak samo lubię łyżwy czy lubię taniec i nie traktuję tego jako konieczność, tylko coś, co jest dla mnie taką przyjemnością, coś, co ja robię dla siebie, bo to jest dla mnie fajne, dobre i ja się z tym dobrze czuję, mam wyrzut endorfin i to dla mnie jest najważniejsze, a nie mam wyrzut kortyzolu, bo się zmuszam do ćwiczeń, bo widziałam, że jakaś influencerka super schudła po crossficie, no więc ja też będę chodzić na crossfit, bo też chcę tak wyglądać jak ona.
Niekoniecznie, bo jeżeli ty się z tym źle czujesz, to więcej szkody przyniesiesz swojemu organizmowi niż dobrego, bo sam kortyzol wysoki to już jest duży problem zdrowotny, który chociażby, właśnie daleko szukać nie trzeba, podwyższa poziom insuliny, podwyższa poziom glukozy i bardzo, bardzo, bardzo utrudnia redukcję masy ciała. Także pamiętajcie o tym. I to się ma nie tylko do sytuacji, kiedy jest święto czy jakaś impreza rodzinna, tylko tak globalnie na co dzień. Kolejną rzeczą jest oczywiście staranie się, żeby się nie objadać. To czasem może być trudne, bo jest dużo pyszności na stole, ale to, że to wszystko stoi na stole, to nie znaczy, że musisz to wszystko zjeść w ogromnych ilościach. Możesz sobie popróbować trochę tego, trochę tego, trochę tego i objętościowo cały posiłek masz całkiem zacny, a wcale się nie przejesz, bo to jest przejadanie się jest ogromnym stresorem dla organizmu, chyba dużo większym niż niedojadanie, więc o tym też musimy pamiętać, bo to jest ogromny wyczyn dla przewodu pokarmowego, wszystko to strawić, przepchnąć <laughs> potem, tak, potem wchłonąć, wydalić, więc ten organizm ma co robić, więc nic dziwnego też, jeżeli ty się tak przejesz przy stole, że potem masz gastrośpiączkę i generalnie tylko byś się położyła spać i nic więcej nie robiła przez najbliższą dobę na przykład. Kolejnym takim prostym tipem jest jedzenie uważne, czyli skupianie się na potrawach, na tym, co w nich jest, na składzie tej potrawy, na jej smaku, fakturach, przyprawach, zapachu, kolorze. Jakby analizowanie tego, co tam się dzieje, bo zobaczcie, kiedy siedzimy często przy stole, są jakieś tam rozmowy, ktoś nas zagaja, ktoś tam podpowiada, a zjedz to, a zjedz tamto, a bo ja stałam pół dnia nad garami, a ty tego nie zjesz. Skupiajcie się na tym, co jest tu i teraz, bo łatwo jest bardzo stracić taką uważność i z automatu nakładać dużo więcej na ten talerz i jak już masz tego dużo na talerzu, to wtedy czujemy taki przymus, żeby to zjeść, że nie wypada zostawić czegoś na talerzu. Zwłaszcza to mają te osoby starsze, które gdzieś tam doświadczyły głodu, wojny, właśnie takie, gdzie tego jedzenia brakowało i one bardzo dbają o to, żeby to wszystko dojadać, więc zachęcam do takiej uważności, do bycia tu i teraz i nie dawaniu się namawiać, że właśnie stałam pół dnia w kuchni, a ty nie chcesz zjeść. <laughs> Kolejną kwestią jest po prostu bycie tu i teraz i odpuszczenie sobie takich restrykcji i nierealnych założeń, bo jeżeli ty wiesz, że idziesz świętować, będzie wesele, będą święta, będzie mnóstwo pyszności, a ty zakładasz sobie, że nie, bo ja się odchudzam i nic nie zjem, a wiesz, że to będzie bardzo trudne i będzie dla ciebie bardzo stresujące. To buduje lęk przed jedzeniem, w ogóle przed świętowaniem, przed spotkaniem z rodziną i przy stole. To jest bardzo stresujące, a jednak święta są po to, żeby było przyjemnie, radośnie, żeby się spotkać z ludźmi, porozmawiać, żeby być, wiecie, to ma służyć świętowaniu, tak? Czyli czemuś przyjemnemu, a nie temu, że ty siedzisz jak na szpilkach przy tym stole, bo tam wszyscy cię namawiają, a ty nie chcesz jeść, bo sobie tak założyłaś, bo się boisz na przykład przytyć czy złamać dietę ze względów zdrowotnych. Po prostu troszeczkę odpuszczamy i cieszmy się tym, że jesteśmy wszyscy razem, że są takie pyszności, że możemy jakoś tam świętować te święta i że mamy w czym wybierać na przykład do jedzenia. Kolejną kwestią jest to, jaką my presję na siebie wywieramy <clears throat> podczas siedzenia przy stole, podczas świętowania. To powinien być czas, kiedy jest przyjemnie, wesoło, radośnie, kiedy się nie stresujemy, odpoczywamy. Natomiast wprowadzanie takich restrykcji kalorycznych, czyli nawet już liczenie tych kalorii, to jest jakaś po prostu masakra. Ja mam nadzieję, że wy tego nie robicie i powiem wam, że dla mnie to jest coś strasznego liczenie kalorii, bo to jest taka obsesyjna kontrola i ogromny poziom stresu, jaki sobie wprowadzasz w życie. Życie i tak jest stresujące, nie potrzebujesz dodatkowo uzależniać swojego dobrego samopoczucia od ilości zjedzonych kalorii, tym bardziej, że kaloria kalorii nierówna, ale o tym to też będę mówić przy okazji innego odcinka, bo chciałabym to poruszyć i mam nadzieję, że już nikt nie liczy kalorii, bo o ile uważam, że są dwie takie sytuacje, kiedy faktycznie liczenie kalorii ma sens. Pierwsza to jest wtedy, kiedy ty jesteś aktywnym sportowcem i musisz osiągać pewne wyniki. Twoja dieta musi być odpowiednio skonstruowana, aby być jak najlepszym zawodnikiem czy sportowcem. A druga taka sytuacja, również sportowa, ale dotycząca sportów typowo sylwetkowych. Wtedy, kiedy liczy się odpowiednia kompozycja sylwetki i ty możesz sobie tymi makroskładnikami manipulować, czy będzie więcej tu, czy tam, czy ta sylwetka jest bardziej taka wyostrzona, że bardziej widać mięśnie i tak dalej, i tak dalej. Nie znam się na tym, nie chcę w to wchodzić. Moim zdaniem tylko te dwie sytuacje jakby uzasadniają liczenie kalorii. Wszystko inne nie. Takie jest moje prywatne zdanie. To jest najgorsza rzecz, jaką można sobie zrobić, to liczenie kalorii w diecie. I powiem Wam, że ja jako dietetyczka, a siedzę już w temacie diet, zdrowego odżywiania, interesuję się tym tematem już 20 lat, to powiem Wam, że ja nigdy tego nie robiłam. Jakoś tak podświadomie czułam, że to jest coś strasznego, że to jest jakieś takie uwiązanie I koncentrowanie się zupełnie niepotrzebnie i budowanie jakiegoś lęku wokół jedzenia i takie obsesyjne przywiązanie się do liczb, które tak na dobrą sprawę plus 100 kalorii czy minus 100 kalorii jednego dnia niewiele zmienia na przestrzeni całego tygodnia, tak? Czy nawet większa ilość tych kilokalorii. <laughs> O tym będę opowiadać w innym odcinku, bo uważam, że to jest bardzo ciekawy temat i czas obalić ten mit, że liczenia kalorii. Tak więc, tak jak ja mówię, nigdy tego nie robiłam. Raz w życiu podliczyłam swój jadłospis, bo było takie ćwiczenie na zajęciach, na studiach, na dietetyce. I to był jeden, jedyny moment, kiedy ja podliczyłam. Nie to, że ja liczyłam w ciągu dnia, ile ja tych kalorii zjadam i pilnowałam gdzieś tam tego. Nie, ja tylko podliczyłam, ile mój taki codzienny jadłospis zawiera energii. I to było wszystko. Także oduczcie się tego, jeżeli to jeszcze robicie, to naprawdę nie warto. Kolejną kwestią, być może nie uświadamiasz sobie tego, że to, co leży na stole, to nie znaczy, że to musi być zjedzone. To nie znaczy, że to musi być zjedzone przy jednym posiedzeniu. Pamiętaj, że jutro też jest dzień i to, że to jest na tym stole, to nie znaczy, że musisz zjeść wszystko. Możesz zjeść to, co ci się podoba, to, co uważasz, że może ci smakować, to, co lubisz. Nie musisz zjeść wszystkiego, bo ktoś stał pół dnia w garach. Nie, masz prawo odmówić, a nie zmuszać się do jedzenia rzeczy, po których wiesz, że będziesz się źle czuć, tylko dlatego, żeby nie zrobić komuś przykrości. Nie musisz, to nie jest obowiązek twój. Czasem są takie sytuacje, że planowanie posiłków może pomóc. Jeżeli jest ci trudno na taką swobodę przy stole, na takie bycie spontanicznym i generalnie podejście na luzie do tematu jedzenia przy stole, do świętowania w kwestiach jedzenia, to możesz się zastanowić, o ile są święta takie jak właśnie Wielkanoc czy Boże Narodzenie, mniej więcej wiemy, jakie są posiłki na stole. Gdzieś tam tradycje pewne są co do żywienia i możesz się zastanowić, co ja bym chciała sobie zjeść. Wcześniej sobie przemyśleć, że na przykład no dobra, zjem pierogi, bo czekam na nie od pół roku, moja mama robi takie super pierogi, że no nie odmówię sobie, tak? Albo gdzieś tam żurek zjem, albo zjem sobie jakieś jajka faszerowane. Makowiec to jest absolutny must have. Zastanów się, czy są takie rzeczy, które chcesz zjeść, na które czekasz, które ci bardzo smakują, a czy są takie rzeczy, które generalnie przeżyjesz, nie wiem, jakieś tam grzyby, jakieś tam, nie wiem, nóżki, których niekoniecznie lubisz, a jesz, albo karp taki, prawda, czy jakieś tam inne posiłki. Zastanów się. To, że to leży na stole, nie musi być zjedzone. Pamiętaj o tym.
Jak sobie poplanujesz, może ci być łatwiej po prostu przy stole, jak już zaczyna się ten ferwor cały, po prostu ominąć te dane talerzyki z tym posiłkiem i po prostu nawet tam nie zatrzymywać się specjalnie. No i pamiętaj, że święta to też czas przyjemności, to też czas odpoczynku, cieszenia się czasem z bliskimi. Warto sobie dać trochę czasu na odpoczynek, na wyspanie się. Nie musisz wcale śniadania jeść o godzinie 6, jak na przykład jadasz w domu przed pracą. Możesz zjeść o 9, 10, możesz dać sobie czas na wyspanie się, może to być późniejsze śniadanie, nawet o 11. To jest tylko kilka dni, więc albo jeden dzień czy 2 dni, to także spokojnie, nie narzucajmy sobie jakichś ścisłych reguł. Fajnie jest sobie zrobić coś takiego fajnego tylko dla siebie, pomyśleć, może właśnie samotny spacer, może niekoniecznie z rodziną całą, może jakaś kąpiel, może nie wiem, jakiś ulubiony film, tak, poleżenie sobie przed telewizorem, no cokolwiek, co ci sprawia radość, żeby zrobić sobie jakiegoś takiego bonusika w święta, w tym czasie, tylko i wyłącznie dla siebie. A że jesteśmy przed Wielkanocą, to zachęcam, żeby dać się oblać wodą w lany poniedziałek. Nie musi to być od razu cały kubeł zimnej wody na głowę, ale odrobinę chociaż tak, a może morsowanie cię zachęci akurat w tym czasie. Święta się zapowiadają bardzo ciepło, więc to morsowanie nie będzie takie, jeżeli to byłby pierwszy twój raz, to nie będzie jakieś takie bardzo dotkliwe i bardzo nieprzyjemne, jakby to było przy temperaturze na przykład 8 stopni w ciągu dnia, czy niższej. Ma być 20 kilka, także zapowiada się super. <laughs> A jeżeli chcesz złamać dietę, ja mówię tutaj złamać z takim, wiecie, w cudzysłowie biorę to złamać dietę, czyli zrobić jakieś odstępstwo od diety, takiej codziennej twojej, to masz do tego absolutne prawo i wcale nie musisz się biczować, później gdzieś tam biegać na siłownię, czy biegać, nie wiem, po lesie, żeby gdzieś tam przepalić tą energię, którą spożyłaś. To wcale nie musi być dla ciebie nieprzyjemne i wiązać się potem z jakimś karą, czy z jakimś takim odpokutowaniem tego. Absolutnie nie. To czasem takie zrobienie sobie takiego cheat meala, czy cheat day'a nawet jest bardzo pomocne dla higieny psychicznej, dlatego że my i tak dużo jakby wyrzeczeń mamy na co dzień, więc fajnie czasem sobie zjeść, zamiast kawałka ciasta zjeść sobie dwa. A czemu nie? Mamy do tego prawo, jeżeli jesz produkty, po których dobrze się czujesz, bo ja nie mówię tu o sytuacjach takich, kiedy masz na przykład celiakię i nawcinasz się glutenu. Nie, to już jest po prostu nierozsądne.
Natomiast albo jak mamy alergię na pewne rzeczy i doskonale o tym wiemy, no to takich rzeczy nie robimy. Ja mówię tu o takich sytuacjach, że na przykład, no właśnie, to ciasto, którego nie jesz na co dzień, te pierogi, których nie jesz na co dzień, albo nie w takich ilościach, albo jakieś tam inne rzeczy. Masz do tego prawo <laughs> i nie musisz się tam katować później po wszystkim. I pamiętaj, że święta, czy to Wielkanoc, czy Boże Narodzenie, czy jakiś, nie wiem, ślub, wesele, chrzciny, komunia, to tylko co najwyżej kilka dni, tak? 2-3 dni takich odstępstw. To nie znaczy, że to zaraz diametralnie wpłynie na twoją sylwetkę, na twoją masę ciała. To tylko kilka dni na przestrzeni całego roku, czy nawet patrząc trochę węziej, że tak powiem, na przestrzeni całego miesiąca. To naprawdę nie spowoduje jakichś strasznych konsekwencji dla twojej sylwetki, dla twojej masy ciała, absolutnie nie dla twojego wyglądu. No może dostaniesz jakieś tam kilka wyprysków, no bo zjesz za dużo cukru na przykład, tak? Więc na spokojnie, na spokojnie, to nie jest koniec świata. Natomiast jeżeli już dopadnie cię taka sytuacja, że faktycznie przejesz się, że będzie ci ciężko, będą wzdęcia, gazy, no to wtedy zapraszam do apteki, olejek miętowy w tabletkach i Iberogast, można sobie enzymy trawienne wziąć, popić miętę, rumianek, imbir, kminek, koperek, tak, po posiłku i to wszystko minie. Także święta są od świętowania, nie od <laughs> narzucania sobie jakichś nierealistycznych wymagań, cierpienia, życia w lęku, w stresie. Mamy się dobrze czuć, dobrze bawić, to ma nam służyć, a nie gdzieś tam się biczować potem po wszystkim. Także życzę Wam zdrowych, wesołych, radosnych, słonecznych albo śnieżnych świąt, w zależności od tego, w jakim czasie słuchasz tego podcastu. I dużo, dużo spokoju, snu, odpoczynku i radości.